Jesteśmy po dwóch debatach komunikacyjnych. Przedstawiliśmy nowy pomysł na funkcjonowanie systemu nowodworskiej komunikacji autobusowej. Obecnie Urząd Miasta realizuje przetarg na te połączenia. Także idziemy ku nowemu. Miejmy nadzieję, że przetarg rozwiąże się po myśli, zmieścimy się w budżecie i przewoźnik chętny obsługiwać nowe linie w Nowym Dworze się znajdzie. Jeżeli chodzi zaś o to, co mamy obecnie, te cztery linie, no ankietowani pokazali wprost, że nie są zadowoleni z obecnego stanu połączeń, te linie nie odpowiadają im ich potrzebom. W związku z powyższym no, zmiany były konieczne i miejmy nadzieję, że po rozpoczęciu tej całej machiny proceduralnej, jeżeli chodzi o przetarg, już pierwszego kwietnia uda się, do pierwszego kwietnia uda się wywo- wyłonić tego operatora i mieszkańcy będą mogli pojechać już autobusami, które będą skomunikowane między innymi z pociągami. Będzie, będą mogli bezproblemowo dojechać do wydarzeń w kasynie oficerskim w Modlinie Twierdzy, a także będą mogli te podróże realizować częściej, ponieważ autobusy w szczycie będą kursowały co godzinę, co ułatwi też dojazd w celach czy załatwienia spraw urzędowych, czy powiedzmy na wizyty do lekarza. Także wszystko idzie ku dobremu, miejmy nadzieję, że się uda.